Hej wszystkim! Witam się z Wami bardzo serdecznie na naszym kanale.
Mamo!
Kochani, co się stało?
Wyleciał mi ząb.
Jak wyleciał Ci ząb? Ale teraz Ci wyleciał? Jaki numer faktycznie? A który ząbek? Na dole. Oliwia nie ma na dole zęba i to już jest Twój drugi ząb, który Ci wyleciał. Wow, no to gratuluję Ci, kochanie! Ale się cieszę! Super! Bo nie wiem, czy Wy wiecie, Oliwii się już rusza kilka zębów i wszystkie z przodu, więc obawiam się, że niedługo będziesz chodziła totalnie bez ząbków, dopóki Ci nie urosną nowe. Strasznie dziwnie wyglądasz, muszę się do tego przyzwyczaić, ale mnie zdziwiłaś.
Strasznie.
Ja mówię, zacznę nagrywać, bo dzisiaj chciałam stworzyć dla naszych kochanych widzów taki odcinek, że pokazujemy całą Twoją pusheenową kolekcję, bo ciągle nas prosicie właśnie o taki odcinek. Nie ma problemu. Jeszcze widzowie też by chcieli, żebyśmy policzyli te wszystkie pushiny.
O kurczę!
Nie wiem, czy jest to możliwe, bo nie wiem, czy też liczyć takie malutkie gadżety, jakieś tam bryloczki pushinowe, ale chyba tak. Zrobimy to wspólnie.
Bo wiesz co? Jadłam jabłuszko i mówię, y, coś mi tutaj przeszkadza. Wyplułam to, a to ząbek.
Ekstra. To teraz nie możesz go zgubić, bo zapewne jutro przyjdzie do ciebie wróżka zębuszka. Już raz u ciebie była i wtedy Oliwia dostała takiego białego pusheena.
Pusheen, trzymaj. Będzie na biurku.
A ciekawe, co jutro dostaniesz i ciekawe, czy wróżka zębuszka tym razem zabierze ci tego ząbka. Chciałabyś, żeby ci zabrała tego ząbka, czy ma ci zostawić go na pamiątkę?
Um, y, zostawić na pamiątkę.
To napiszemy jej taki mały liścik, żeby ci go jednak zostawiła. No i zobaczymy, czy coś dostaniesz, czy tylko pieniążki, czy też prezent.
Ja bym chciała też.
Także koniecznie bądźcie z nami, żeby się przekonać, czy była ta wróżka zębuszka, czy też nie. Zostawiajcie nam mnóstwo łapeczek w górę, bo to jest dla nas mega miłe. Subskrybujcie nasz kanał, bo odcinki dodajemy od poniedziałku do piątku o piętnastej, a w weekendy o ósmej trzydzieści. I mamy kolejny dzień, jest poranek, jest mega wcześnie rano, słoneczko dopiero wstaje, budzi się, pięknie nam tutaj wschodzi. Oliwia jest teraz w łazience. Zaraz Wam powiemy, co przyniosła jej wróżka zębuszka. Ale zanim to nastąpi, to jeszcze Wam tylko chciałam powiedzieć, że jestem mega niewyspana, bo Oliwia dzisiaj się obudziła o trzeciej w nocy i nie mogła spać do samego rana. O, jesteś już, ale szybciutko przyszłaś. Mogę Wam jeszcze pokazać, co Oliwia robiła na przykład o szóstej rano. Pracę domową, tadam, i wszystko zrobiłaś bardzo dobrze i jestem z Ciebie dumna. Strasznie nam tutaj słoneczko świeci, może zasłonimy roletę?
To jest literka T.
No nie wiem.
Literka T.
Dobra, to teraz zdradź wszystkim tajemnicę. Czy dostałaś prezent za swojego ząbka?
Tak.
Oliwia już tam chwyta. Dzień nam się zaczął pushinowo. Taki zestaw, to jest taki travel set. Czyli tutaj masz taką opaskę na oczy. Oprócz tego w środku, nie wiem, czy to będzie teraz dobrze widać, o, teraz lepiej. Są takie, jak to nazwać? To jest na przykład na paszport i takie coś na walizkę, ale ty możesz na przykład sobie tutaj włożyć coś innego. Legitymację, <laughs> Oliwia ziewa, zaraz mnie połkniesz. Ja nie wiem, jak ty wytrzymasz w ciągu dnia, żeby nie spać, jak ty przez północy przesiedziałaś ze mną. I ja też nie wiem, jak ja dzisiaj będę funkcjonować. Nieważne. Czy podoba ci się ten twój nowy prezencik?
Tak.
Odpakujemy ten zestaw, jak już wrócisz ze swojej zerówki, bo Oliwia za jakąś godzinkę, no niecałą godzinkę będziesz wychodziła. Nawet nie myślałam, że my tak rano będziemy dzisiaj nagrywać. No ale już Oliwii się nudziło, no to mówimy, włączamy kamerę. Czy jeszcze coś dostałaś oprócz tego?
Dostałam pieniążka, którego wrzuciłam do skarbonki.
A ile to było?
Pięć na automacie.
pięć złotych. A skąd wiesz, że to było na automaty? Może na coś innego? Za pięć złotych to na przykład możesz sobie kupić Kinder Joya.
Nie.
Tradycyjnie Oliwia ma rano pusinową bluzkę. Ja też założyłam dzisiaj pusinową z tego względu, że mamy taki pusinowy odcinek. Zaraz też Wam pokażemy naszą nową kolekcję pusinów. Tego jeszcze nie widzieliście na naszym kanale. Oliwia ma pusinowe nowości. Yeah! Czy już teraz chcesz coś pokazać naszym widzom?
Tak.
Co sobie ostatnio kupiłaś w Claire'sie?
Zacznijmy od...
Zacznij od czego chcesz. Ja chwycę pierwszą czapkę. To jest pusinowa czapka, o taka, i ona jest przefantastyczna. A wiecie dlaczego? Tutaj z przodu jest pusin, a z tyłu jest pusin, który jest tyłem. Czy ja mogę ją przymierzyć? To nie są pusiny, kochani. To są inne kotki.
Wiem. Ale to też skleilista.
Także miał, miał kotki, papa. Żegnamy Was w tym odcinku. Was dzisiaj nie będzie. Dzisiaj królują tylko pusiny.
Dlaczego?
No bo mamy taki dzień pusinowy. Po prostu nie mogłam się powstrzymać i przymierzyłam tą oto czapkę, która na mnie również jest dobra, więc możesz mi pożyczać. Z tego względu, że ty masz dwie czapki, bo jakiś czas temu dostałaś od naszej kochanej Wicki taką białą, która też jest prześliczna. Jedyne co to do tych czapek musimy dokupić szaliki. Jakiś szary szalik albo biały. Co wam tu jeszcze pokazać? Oliwia tam z czymś walczy. Właśnie my jeszcze łóżko mamy niepościelone. To skoro pościel jest jeszcze nieschowana, to wam pokażę, jakie Oliwia ma tutaj jaśki. Taki, taki. Tutaj jest ten pusin, chociaż pewnie znacie tą pościel. I wiesz co? Ten pusin to jest ten sam pusin. Naprawdę. O nie, Oliwia już wyjęła swojego najnowszego pluszaka. To jest oto taki różowy.
Różowego.
Jeszcze ma też metkę nieodciętą. Tylko on jest taki, wiesz co, jak squishy. On jest zupełnie innej konsystencji niż te pusiny. Te są bardziej twarde, a ten jest tak mięciutki, że wydaje mi się, że to jest nawet poduszka. I jeszcze chciałam wam tylko coś pokazać. To jest nasz największy pusin. On jest dużo większy od tych klasycznych.
Podoba Ci się?
Tak, giga pusheen.
<laughs> O, właśnie, często widzowie też nas pytają, czy będziemy miały giga Pusheena. Nie wiem, na razie jest niedostępny, nie da się go nigdzie kupić.
Tak!
Poza tym jest trochę ciasno w tym pokoju, więc gdzie my go będziemy trzymać? I don't know. Bierzemy się za ścielenie łóżka.
Piu!
Trzymaj, łap. <laughs> Korzystam z okazji, że Oliwia przed chwilą gdzieś poszła i pokażę Wam nasz numer jeden.
Piu!
Na ten moment to jest pusheen, którego Oliwia uwielbia najbardziej, bo wiadomo, że ten ranking ciągle się zmienia. Oliwia najbardziej marzyła o tym, o tym właśnie pusheenie, który jest pancakesem. On jest chyba jeszcze syropem klonowym i udało nam się go dorwać w Claire'sie. To było niesamowite, słuchajcie. Pojechałyśmy bardzo spontanicznie do Łodzi wieczorem. Oliwia weszła do tego sklepu i jak go zobaczyła, to od razu powiedziała: jest, ja o nim marzyłam. No i ciągle go nosi, on też jest taki bardzo mięciutki. To teraz ty zaprezentuj swoją nową torebkę.
To jest torebka pushinowa ogólnie.
W kształcie prostokątnym, bardzo dużo tutaj rzeczy wejdzie i mega mi się podoba, że ten pasek jest taki szerszy, bo ty już masz torebkę pusheenową, ona była w Pepco, taka okrągła.
Zobaczcie to.
I tutaj trzymasz też jakieś pushinowe drobiazgi, te takie metki wszystkie, które ucinasz, to sobie tutaj do tej torebki wkładasz.
E, tam nic nie ma.
Jak nic nie ma, to jeszcze powinno być pushinowe lustereczko. A tutaj w tle widzicie plecak. Ten plecak dostaje mnóstwo pytań. Piszecie do nas na Instagramie, na maila, skąd go mamy. On jest również z Claire's, ale jak ostatnim razem byłyśmy w tym sklepie, to pani sprzedawczyni się zapytała, czy ten plecak też kupiłyśmy u niej. Powiedziałyśmy, że tak, bo mówi, że piszą ludzie, dzwonią nawet z Warszawy, gdzie go można dostać, a pani mówi w tym Claire'sie, że już niestety dawno go nie było, że ciągle nie przychodzi. W żadnej dostawie go ostatnio nie było.
A to jest taki bidon z pusheenami. To był, to był mój pierwszy pusheen i te dwa.
Takie jedzeniowe pushiny, prawda? Z Claire'sa. Te takie jedzeniowe, tak.
No.
Bo to jest ym, muffinka, dobrze mówię? A to milkshake. Tak. Ten bidon bardzo nam służy, bo używamy go na różne wyjazdy. Jak idziesz na plac zabaw, to również go zabierasz ze sobą. Mamy jeszcze takie coś, to też jest oczywiście w pusinki. Z tego mniej korzystasz. To jest też bardzo fajne. To jest taka butelka plastikowa, w której jest słomka. I też jest pusinek. Tylko trudno się to myje, wiecie? Mamy jeszcze takie coś z napisem Bubble Tea. Kubeczek, kubek Oliwii. On był kupiony na early kropka p l. Bardzo Wam polecamy, bo są różne wzory. Notesik, w którym Oliwia sobie zapisuje działania matematyczne. On jest śliczny, bo ma w środku takie Konfetti. On też był w Claire'sie. W sumie to najwięcej rzeczy mamy z Claire'sa, prawda?
Uuu.
Tutaj są przypinki, których Oliwia jeszcze nie chce przypiąć na swój plecak. Nie wiem dlaczego, po prostu chyba nie chcesz ich odpakować. Mamy takie spinki Harry Potter i takie spinki pokemonowe, ten Bulbasaur. A właśnie, a w tym notatniku jeszcze mamy naklejki. Tutaj sobie Oliwia je włożyła. To są pushinowe od naszych kochanych widzów.
Ej.
Słucham Ciebie.
Muszę przynieść muszę buty. Moje buty, bo po, bo po prostu
A, że musisz przynieść swoje buty, tak? Musisz mówić odrobinkę głośniej, żebyśmy Cię wszyscy słyszeli.
muszę przynieść moje buty.
To ja pokazuję dalej. Mamy lampkę, która przepięknie świeci. Oliwia oczywiście jej używa. To jest piórnik. Oj, tutaj jest mnóstwo drobiazgów. Słuchajcie. Taki jest długopis pushinowy. Ten jest też od naszych kochanych widzów. Ten, ten ma nawet to samo mleczko pushinowe, co jest tutaj u góry. A najbardziej mi się podobają te długopisy, bo one mają przepiękne kolory. Ten i ten miętowy jest po prostu cudowny. Notesik, zakreślacz, zegarek, który działa. O, zobaczymy teraz, która jest godzina. Źle pokazuję, bo tu pokazuje dwunastą, a tak naprawdę w tym momencie jest zaraz ósma rano. Też mamy takie karteczki samoprzylepne, kolejny zakreślacz, długopis, długopis, kolejny długopis i długopis.
Sprzątasz to.
Oczywiście, że to posprzątam i zaraz posypią się pytania, czy Oliwia naprawdę potrzebuje tylu długopisów. Po prostu też dużo dostałaś różnych zestawów.
Tutaj nie ma żadnego ogonka.
<laughs> O właśnie, to jest ogonek od naszej lampki. Tacie raz ta lampka spadła i miał przykleić ten ogonek. I po prostu zapomnieliśmy o tym. Jest szklanka, pusheen z tęczą. I co my tu jeszcze możemy pokazać na tej komodzie? Masz takie przepiękne bryloczki. To jest pancakes i tutaj lemoniadka. A tu jeszcze w środku mamy trzy takie małe pushinki, brązowy, biały i różowy. I teraz ja bym, drodzy widzowie, chciała, żebyście pisali nam w komentarzach, który pusheen Wam się najbardziej spodobał, o którym marzycie. Jestem bardzo tego ciekawa, Waszych opinii. To był Twój pierwszy pusheen. Pusheen syrenka. Oprócz tego masz jeszcze portfelik z drobnymi pieniążkami. I jeszcze jest taka syrena.
Dlaczego brązowy tutaj leży?
Upadł mi, zaraz to wszystko ogarnę i Ci pięknie ułożę, bo Oliwia lubi mieć ułożone rzeczy. Tutaj są Twoje ząbki, bo Ty zawsze prosisz wróżkę zębuszkę, żeby Ci ich nie zabierała, a normalnie tutaj była pomadka do ust. Taką samą możecie sobie kupić w Rossmannie.
Ci, którzy nie lubią tak, takich widoków, niech teraz zasłonią oczy.
Nie pokazuj tych swoich zębów.
Dlaczego?
Jak musisz, to proszę bardzo. To jest taki pusheen zwykły, klasyczny, mały.
Teraz,
I filiżanka również od naszych kochanych widzów, która jest przepiękna.
teraz, teraz wszyscy, którzy nie lubią takich widoków, teraz niech, no,
To zamykają oczy. Okej, no to szybciutko zaglądamy.
to
Dzień dobry, ząbki. <laughs> Oliwia sobie je tutaj trzyma, żeby ich po prostu nie zgubić. Tych pusheenów nie będę może zdejmowała z półki. Ten był od wróżki zębuszki. Jak straciłaś swojego pierwszego ząbka, on jest naprawdę przecudowny, bo on jest z tyłu kolorowy, jest taki wyjątkowy, inny. O, tutaj mi ten spadł z donatem. Mamy takiego zimowego, ślicznego. O, ten jest jednorożcem, ten jest urodzinowy, a tu jest dzidziuś. Mniejsza wersja z pizzą. Tu mamy taką fajną opaskę, którą trzeba wyprać, bo jak ona jest używana, to wiadomo, że się troszeczkę brudzi. Ona jest super. Klasyczny pusheen. U góry lemoniadka z Claire'sa, bubble tea, taki, takie, takie ciastko. Te już widzieliście. Znowu jednorożec kolorowy i tutaj takie klasyczne pushiny. Mama, malutki dzidziuś i trochę większy dzidziuś. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten dział. Tutaj jeszcze o, po boku mamy kapelusz pushinowy, który jest świetny. I mamy jeszcze, o, czapkę. Ona jest też ekstra. Teraz mi powiedz, który tobie się najbardziej podoba pusheen?
nie wiem.
Bo ja powiedziałam, że ten pancake. Bo wczoraj właśnie tak o nim mówiłaś, ale dzisiaj twoje zdanie mogło się zmienić. Trudne są te wybory, prawda? Jeszcze Oliwia też posiada pushinowe perfumy, trzy pushinowe pomadki, które używamy regularnie, żeby nie było, że coś się marnuje. Nie, nie, nie. Dla tych, którzy jeszcze nie widzieli odcinka, w którym Oliwia porządkuje swoje biurko, to zaraz Wam coś pokażę.
A dlaczego tutaj zmień fryzurę?
A to z naszego challenge'u została karteczka. Zapomniałyśmy ją odczepić. Czekaj, otworzę biurko. O, i pokażę, że masz pushinową tabliczkę mnożenia i alfabet, także jest mega. Też ma Oliwia również plan lekcji pushinowej, ale nasi stali widzowie na pewno wiedzą o tym, bo nas oglądacie regularnie. Jest mi strasznie gorąco w tej czapce, nie wiem po co ja ją noszę, ale podoba mi się. Również wiele z Was nas pyta, skąd Oliwia ma te pushinowe buty. One mają taką jeszcze posypkę na sobie, no, teraz są brudne, ale nieważne. My je kupiliśmy w Reserved, myślę, że jeszcze są do tej pory. Do tego Oliwia ma takie klapeczki basenowe, zapewne też już je znacie. No i ten ręcznik, ręcznik jest naprawdę bardzo fajny, też Oliwia z niego korzysta. O, nie wiem jak go pokazać, nie mam pojęcia, potrzebuję pomocy.
Pomożesz mi go rozłożyć?
Ciu.
Bardzo Ci dziękuję. Wydaje mi się, że to już byłyby wszystkie Twoje pushinowe rzeczy. Jeszcze masz pushinowe zaproszenia na urodziny i coś tam jeszcze było.
Em, żeby wbić na tor.
Tak, ale to już też widzieliście.
Siódme urodziny Oliwii.
No, musimy jeszcze trochę na nie poczekać, pół roku.
To znaczy Pusheena.
Ale to nic, czas szybko leci, więc już niedługo będą wykorzystane też tamte rzeczy. Gdzie jesteś? Nie widzę Cię, Pusheenku.
Tu jesteś.
To teraz jakiego byś chciała mieć Pusheena? Marzysz jeszcze o jakimś, czy już wystarczy?
Marzę jeszcze o tak i o takiej i o takiej rolatce.
O makaroniku. Bo jest pusheen makaronik. Tak, taki jest podłużny ten pusheen. No mam nadzieję, że już niedługo go też dorwiemy w Claire'sie. I teraz tak patrzę na Twoją tablicę korkową. To Ty tutaj jeszcze masz, kochana, przecież e, takie coś. Hello Kitty pusheen.
Tak, miau, miau, miau.
I drugi bryloczek i on dzwoni. Tak jest fajne. I ja myślę, że jak już będziesz miała swój plecak szkolny, to wtedy sobie gdzieś powiesisz właśnie te bryloczki i będą Ci tak fajnie dzwonić. Ale masz sukienkę. A właśnie, ty jeszcze masz bardzo dużo ubrań pushinowych, ale już chyba nie będziemy ich Wam pokazywać, bo też je znacie. Oliwia ciągle chce chodzić w pushinowych bluzkach. Dzisiaj rano jak wstałaś, to się Ciebie zapytałam, jaką bluzkę chcesz założyć, no jaką? No pushinową. I masz ich około dziesięciu. Jeszcze są też jakieś bluzy, więc szał na pushiny dalej trwa i to się nie zmienia. Co ty mi robisz? Nie chcę drugiej czapki na głowę.
Chcesz?
Nie chcę, sama sobie załóż. Ja zaraz ją zdejmuję. A co ty się tak pomoczyłaś tą wodą? Na sam koniec tego odcinka jesteśmy bardzo ciekawe, jak te rzeczy wyglądają z bliska, więc odpakowujemy pierwszy raz przy Was tą paczuchę od wróżki zębuszki. Jakie to jest ładne! Bardzo mi się podoba, że te pushiny często są właśnie z takimi miętowymi kolorami. Podoba Ci się?
Ale, ale to, to jest secret box.
Pokaż. Secret box. Zobacz, tutaj piszesz swój e, adres, swoje dane po prostu i to możesz sobie przyczepić do walizki, jak będziemy lecieć gdzieś samolotem.
No nie.
To jest przepiękne. Bye bye for meow. Jest taki fajny napis na tym.
Bye bye.
No i tutaj jest na paszport. Takie coś. No ale wiadomo, tu można sobie też inne rzeczy włożyć, żeby się nie pogniotły. Idziesz spać?
Idę spać.
<laughs> Widzisz coś? Nic Oliwia nie widzi.
Widzę.
Zaraz wychodzimy. Dosłownie mamy jeszcze pięć minut do wyjścia, bo trzeba iść do zerówki. Ja muszę się zająć moją pracą, bo niestety też mam jej dużo.
Zgadnij, czy widzę, czy nie.
Nic nie widzisz, bo masz totalnie zasłonięte.
Widzę.
Czyli wróżka zębuszka znowu się spisała, to czekamy, aż wyleci ci teraz trzeci ząb. A też się bardzo rusza ten, który jest na samym dole, więc jest nadzieja, że to w sumie to może nastąpić w każdej chwili, prawda? Bo wczoraj też byłyśmy bardzo zdziwione, że ten ząb ci wyleciał. To był szok. Na sam koniec pozdrowimy na szybko kilka osób. I pierwsza osoba, do której polecę pozdrowienia, to jest Wiktoria Fila siedem osiem sześć siedem, buziaczki. Pozdrawiam osobę, która napisała z konta U S E R, myślnik K E trzy R N pięć L S siedem L, buziolki. Pozdrawiamy Polę, która jest teraz w drugiej klasie, napisała z konta Dilalach cztery dwa pięć pięć, buziolki. Pozdrawiamy Madzie sześć jeden pięć trzy, która ma jedenaście lat. I jeszcze pozdrowionka lecą do twojej siostry, która ma siedem lat. Buziaczki lecą do was, dziewczyny, super, że nas oglądacie. I ostatnie pozdrowionka będą dla Mai, która kocha pusheeny tak jak my i napisała z konta Stokrotka Toka. Buziolki ci wysyłamy. No i mamy nadzieję, że ten pushinowy odcinek Wam się spodobał. Kolekcja nasza jest coraz większa i też często pytacie, czy będziemy kupować kolejne pushinowe rzeczy. To wszystko zależy od Oliwii, bo tak naprawdę jesteś teraz na tym etapie, że interesują Cię tylko te pusheeny. Tak, i tyle.
Patrz.
Pięknie ułożyłaś. Zaraz znajdziemy miejsce gdzieś. A to ma być dalej w tym pudełku? Tak? Aha, to ja nie wiedziałam. Czyli też dostawimy gdzieś pewnie na komodzie, wyląduje ten zestaw. To już byłoby wszystko. Pamiętajcie zostawiać łapeczki w górę, subskrypcję i dzwoneczek i do zobaczenia w jutrzejszym odcinku. Pa, pa, całusy sto dwa. Lecimy, bo nie ma czasu. Czas goni nas.